O, cześć Celina, miałem przeczucie...
Halo?
Cześć, to ja.
Co tam?
Miałem przeczucie, że odbierzesz i mówię zadzwonię. Powiedz mi tak, czy kartofle podrożały?
Ja na razie nie, nie mam.
Ale nie masz kartofli już? Bo chciałem, żebyś mi przygotowała.
No jeszcze trochę mam, a co chciałeś?
No chciałem, żebyś mi przygotowała.
Kupić? Nie, no już nie mam tak za dużo.
Je- jeden worek byś miała dla mnie?
A ty jesteś w świeczniku?
No.
No jak wybiorę?
No to dobra, jakbyś, jakbyś mogła, no to jak nie jeden worek, to chociaż z czterdzieści kilo, no. Z trzydzieści kilo. Ale, ale podrożały coś czy nie?
No dobra.
Czy kartofle podrożały? Celinko, mam pytanie, czy kartofle podrożały? Jak nie podrożały, to znaczy, że inflacji nie ma. A wszyscy mówią o inflacji. Jakaś bzdura.